Hej, cześć, was z tej strony Neskot. Witam was dzisiaj w kieszonkowym przeglądzie gier, albowiem jest ze mną dzisiaj gra Riko's Fate. Jest to gra podesłana mi przez twórcę tej gry, albowiem nazywa się on Andrzej Dybowski i miał on też przyjemność pracować przy takich tytułach jak na przykład Wiedźmin 3, Dying Light czy tam Layers of Fear i tak dalej, i tak dalej. I zrobił tą grę, bo chciał się odciąć od tych produkcji i zrobić sobie sam grę po prostu, no i zrobił. I fajnie ona wygląda, nawet fajnie się zapowiada, fajnie, fajnie w ogóle wygląda, bo nie wiem, jak to powiedzieć naprawdę. No ale dobra. O co chodzi w tej grze? Jest to gra, w której wcielamy się w małego ptaszka, który musi balansować albo omijać jakieś dziwaczne, jak to się nazywa, kurde? <laughs> Bąble kwasu wydobywającego się z bagna? No, można to tak chyba nazwać, prawda? Ja wam to za chwilkę pokażę. W grze dostępny jest sklep, zbieramy monety, omijając te bąble kwasu, zbieramy też monety, zbieramy też jabłuszka, które tutaj mamy, na przykład teraz kupiłem upgrade do jabłuszek. Mamy też upgrade do podwójnych monet, czyli w sensie, że będzie nam podwajało monety, jak będziemy zbierać podwójnego, nie wiem, czy to jest punkty, to są chyba punkty, wiecie, te gwiazdki tutaj to są punkty. Mamy też odporność na komary, które jeżeli nas ugryzą, to się powiększamy. Mamy też Ninja Mode, który chroni nas przed bąbelkami, tymi kwasowymi bąbelkami. Możemy też kupić sobie oczywiście pieniążki, które możemy wydać na te tutaj poszczególne upgrade, tak? No. No i co? To chyba możemy przejść do gry, tak mi się wydaje, więc klikniemy sobie play. No i proszę, mamy grę, latamy sobie ptaszkiem, mamy jabłuszka, które dają nam życie, czyli dłuższy, tak jakby, no po prostu dłużej możemy przetrwać na polu bitwy z tymi kwasowymi bąbelkami. Mamy też do zebrania, znaczy możemy też zbierać monety, które mam nadzieję, że za chwilę gdzieś jakiś wyleci jakaś monetka. Coś jakoś nie widzę samej póki co, wylatują, jest moneta, jest, dobra, jest tam w tym, nie ma szans, żeby ją zebrać, nie ma szans. Więc tak, powiem wam tak, że sterowanie jest takie w miarę dosyć łatwe, wam powiem. Lecz jedyne co mnie, o Jezu, co mnie zaatakowało? Chyba komar mnie zaatakował, ale wcześniej jak mnie komar zaatakował, to szczerze wam powiem, że robiłem się tylko większy, ale nie ginąłem. Więc może przy tym był jeszcze bąbelek, ale w to szczerze wątpię. Nie wiem, dobra, nie widziałem. Tak, muzyka w tej grze jest strasznie wnerwiająca, strasznie wnerwiająca. Ma tylko jeden i wyłącznie utwór, który po 2 minutach już, szczerze wam powiem, że zaczyna się nudzić i uszy po prostu od tego pękają. Więc polecam wyłączyć dźwięk, jak gracie dłużej niż 5 minut, bo naprawdę, zresztą sami możecie to wtedy już zobaczyć, tak? Sterowanie jest proste, mamy też je narysowane tutaj na dole ekranu naszego. O proszę, teraz na przykład ugryzł mnie komar. Zebrałem, powiem, zebrałem Zebrałem bąbelek z czasem i on mnie zabił. A powinien spowolnić czas. Chyba coś nie jest tak, albo coś źle rozumiem, ale wcześniej takich problemów nie miałem, tak wam szczerze powiem. No ale dobra, lecimy dalej. No więc tak, gra nie jest na jakieś długie godziny, ale gdyby na przykład była tutaj możliwość takiego czegoś jak na przykład strzelanie do bąbelków, no, do bąbelków, które nadchodzą do ciebie, na przykład kupą, co nie? Jakbym miał takie ładowanie kupy na przykład, no raz na sekundę albo na dwie możesz strzelić sobie kupą w bąbelka, żeby ten nie mógł mnie zaatakować, no albo kupić taki upgrade, który by takie coś sprawiał, no to było już by urozmaiciło trochę grę. Na pewno przydałoby się trochę nowych map, albo przydałoby się... No i znowu mnie ugryzł, kurde. Nie wiem, co się dzieje. Znaczy, wiem, co się dzieje. Bardzo trudno jest omijać też ogólnie te komary, bo wylatują one dwa i żeby ominąć je, to trzeba mieć naprawdę sporo szczęścia, tak wam powiem. No. I co jeszcze mógłbym tutaj doradzić, żeby było można dodać? No nie wiem, no strzelanie kupą to już powiedziałem. Na pewno nowe mapy, na pewno... Nie wiem, wydaje mi się, że gdyby gra była nie w pionowym ustawieniu, ale w poziomym, to myślę, że byłoby więcej miejsca do ruszania się. To jest po pierwsze. I byłaby bardziej atrakcyjniejsza do grania, tak według mnie, bo jak się gra w pionowym, to tak jak mówię, jest bardzo mało miejsca do ruszania się i trzeba naprawdę nieźle balansować. I też fajnym urozmaiceniem byłoby, jeżeli gra miałaby funkcję obracania ekranu i sterowania tym ptaszkiem, prawda? I naciśnięcie ekranu powodowałoby to, że on leci do góry, po prostu. To też byłoby coś, naprawdę. To już by też jakoś urozmaiciło grę i byłoby też jakiś dodatkowy challenge, prawda? Bo jednak obracanie ekranem jest troszeczkę trudniejsze niż po prostu naciskanie na niego i tyle. Chociaż co prawda w niektórych grach to wkurza, ale myślę, że w tej grze zdałoby swój jakiś tam test, prawda? I tak, i teraz na przykład zebrałem to coś, co niby miało spowolnić czas, ale ja szczerze jakoś tego nie zobaczyłem. Nie wiem, może to spowalnia po prostu czas spadania tego czerwonego paska, który jest tam na górze, prawda? Nie wiem, być może właśnie to robi, nie jestem dokładnie pewien, tak wam szczerze powiem. No i znowu! Może on po prostu umiera z tego, że nie je, może i tak. Ej, może i tak, wiecie? Może i taka jest prawda, dobra. No i w szczególności dodałbym tutaj więcej muzyki, no ale napisał mi też, że ma ograniczony budżet, dlatego jest tylko jeden utwór, <laughs> ale mam nadzieję, że to niedługo się zmieni, bo gra jednak ma swój jakiś tam potencjał, prawda? Mi się tam podoba, mi się tam podoba, tylko jednak nie jest to gra taka, którą można by grać godzinami. Bo nie ma tutaj zbyt dużo akcji, ani ogólnie tego wszystkiego, wiecie? Tak wam powiem. No co tutaj mógłby twórca jeszcze dodać? Na pewno jakieś inne bąbelki, które na przykład, nie wiem, dawałyby jakieś powery, że nie wiem, jakiś magnes, który leci, zbiera nam te dobre kulki, a odpycha na przykład te złe kulki. Jakieś, nie wiem, co tu jest jeszcze w sklepie.
Jest odporność za 300 coinsów, co jest naprawdę sporo. Nie wiem, no ja myślę, że do 300 nie dotrwał i do ninja też bym nie dotrwał. Ninja mogłoby być to po prostu oddzielny tryb, który albo nie wiem, może dodać taki tryb, gdzie właśnie trzeba zbijać te bąbelki i te bąbelki będą się naliczały, żeby dodawały nam jakieś punkty, prawda? No to też jest jakiś pomysł, prawda? Jakby nie patrzeć, albo w sumie to jest ptak, tak? Więc dlaczego niby nie mógłby zjadać tych komarów, które nadlatują i dlaczego te komary są większe od tego ptaka? Czy to są jakieś zmutowane komary, które... Cholera, nie wiem, naprawdę. Zmutowane... Walczymy tutaj przeciwko, albo, nie wiem, nadlatują do nas zmutowane komary. No kurde, czy to jest logiczne, jakby nie patrzeć, bo jesteśmy na jakimś tym, prawda? Na jakimś bagnie, a bagna, jak to zazwyczaj są w bajkach, powiedzmy, przedstawiane, albo w innych tytułach filmowych, albo whatever, to bagna zazwyczaj są takie radioaktywne, prawda? Więc być może jakieś inne, jakieś zmutowane muchy powinny też przylatywać, które by starały nam się zabrać więcej życia, prawda? Jeśli macie jakieś fajne pomysły co do tej gry, co było może do takiej gry dodać, to dajcie znać w komentarzu, może twórca na to spojrzy dobrym okiem i coś tam da do tego, prawda? Te spowolnienie czasu po prostu spowalnia nam to, jak szybko leci ten pasek czerwony w dół, znaczy no w lewo, prawda? No i pewnie spolszczenie co do tych, znaczy no pewnie większość potrafi zrozumieć, o co chodzi z tym na przykład Ninja Mode, albo co dają te poszczególne te, ale skoro jest to gra polskiego twórcy, ja nie rozumiem, gry, znaczy Polacy tworzą gry, prawda? A nie tworzą po polsku ich. Skoro tworzy je polski team, dlaczego gry nie są po polsku? No to jest moje pytanie, no przecież tworzenie, okej, tworzenie po angielsku okej, jest jak najbardziej okej, ale jednak co im szkodzi, skoro są Polakami, wiedzą, co chcą napisać, to dlaczego nie napisał tego po prostu po polsku? Dać dwa języki możliwe do wyboru, czyli polski i na przykład angielski, skoro chcą, żeby gra dotarła też dalej, to robią po angielsku. Jeżeli chcą, żeby Polacy rozumieli, żeby mogli też grać trochę młodsze dzieciaki w tą grę, to dają wtedy polski, prawda? Nie każdy potrafi zrozumieć taki idealnie angielski, żeby zrozumieć fabułę, tak na przykład te Layers of Fear, prawda? Jest tylko i wyłącznie po angielsku, a gra jest robiona przez Polaków, no więc to jest troszeczkę dziwne, więc nie wiem. Ja bym tutaj pozytywnie, jeszcze bardziej pozytywnie na to spojrzał, gdyby jednak gra była spolszczona, bo jednak robią ją Polacy, tak? I w sumie dlaczego ten ptak nie może latać do dołu? Dlaczego on sam opada? To też jest dziwne, przecież jak ptak chce szybować, to po prostu leci w dół, więc przycisk szybowania w dół też byłby dobry. <laughs> Tylko wtedy by to się sprawdziło dopiero wtedy, gdyby gra była w poziomym ustawieniu, a nie pionowym. Tak przynajmniej według mnie, wtedy mógłbym powiedzmy szybować przez te bomby tak na ukos, znaczy tak no, tak ukośnie. Też fajnym sterowaniem by było tutaj powiedzmy ten ptak, gdyby był na dotyk działał, prawda, że my klikamy na ekran, a on lata za naszym palcem, no to też byłoby coś, też byłoby jakieś usprawnienie i to można by dodać po prostu tak w niektórych grach, że gry mają na przykład parę możliwości sterowania naszym bohaterem, tak? Tutaj też mogłoby takie coś być. Nie wiem, tak według mnie przynajmniej. Dobra, mamy 23 pieniążki i powiem wam szczerze, że strasznie wolno to leci, bo niedawno jeszcze miałem chyba 12, więc musiałem naprawdę sporo, sporo, sporo grać, żeby odblokować tego Ninja Mode. To jest masakra, totalna masakra. A raczej wątpię, żeby ktoś się posunął do tego, żeby kupić sobie te pieniążki, bo naprawdę rzadko kiedy chyba ktoś kupuje pieniądze, żeby odblokować sobie 3 czy tam 4 moce w grze, które są dostępne, no bo w sumie więcej za to nie kupimy, bo jest tylko 6 powerów dostępnych do kupienia, tak? Na pewno przydałyby się też inne postacie, inne ptaki, które miałyby też jakieś tam pewnie swoje zdolności, na przykład szybsze wzlatywanie jedna postać by mogła mieć, druga mogłaby mieć szybsze latanie na boki, trzecia mogłaby mieć na przykład szybowanie właśnie, to jest też jakiś pomysł, prawda? Czwarta mogłaby mieć na przykład 2 życia, piąta mogłaby mieć 3 pary oczu, czwarta mogłaby mieć... Znaczy już wtedy szósta mogłaby mieć, nie wiem, jakąś moc pokazywania tego, jaka moc następna przyleci. Magnes, tak jak już mówiłem, mógłby być tutaj. Mógłby być jakiś itemek, który chroni nas, powiedzmy, przed 3 bąbelkami. Mógłby być jakiś itemek, który pozwala nam na rozwalenie 3 bąbelków. No, itemek, który podwaja nam zbieranie monet na czas całej gry, a w sklepie mógłby być zamiast podwajanie monet, mogło być potworzenie monet, które kosztowałoby powiedzmy 200 monet, prawda? No takie coś, no i wtedy byłoby też jakieś urozmaicenie, łatwiej byłoby zebrać te wszystkie itemy i na przykład te powery, o których mówiłem, też mogłyby być tak, że każdy power trzeba by kupić, powiedzmy na przykład pierwszy kupowałoby się za 10, drugi za 20 monet, drugi za 30 monet. Pewnie jest to trudne do zrobienia, ale jednak jest to możliwe do zrobienia, jeżeli by się chciało, to można by takie coś zrobić, prawda? Też jest to jakiś zawsze pomysł. Nie wiem, no i mapy, na pewno nowe mapy. Na pewno, nie wiem, jakieś nowe potwory. Na przykład, nie wiem, raz na jakiś czas tornado, które na przykład leciało od prawej strony do lewej i nam naszego ptaka zatrzymywało na jakiś czas. To też jest jakiś pomysł, prawda? No coś w tym jest. No i na pewno nowa muzyka, no bo ja już nie mogę z tą muzyką, no to jest masakra po prostu, naprawdę. Uwierzcie mi, masakra z tą muzyką. Gra ma potencjał i gra jest świeża, więc nie ma co się na razie spodziewać. Jeżeli wyjdzie jakiś update do tej gry i wprowadzą coś takiego, co naprawdę będzie warte ponownego nagrania i pokazania, że jednak coś naprawdę się zmieniło, to wtedy ja z chęcią to nagram i jeszcze raz pokażę. Tak mi teraz wpadło do głowy, żeby dodać, powiedzmy, jak się siedzi we dwójkę, prawda, to powiedzmy, nie wiem, jedna osoba po jednej stronie ekranu steruje ptakiem, a druga strona ekranu steruje, powiedzmy, tymi bobelkami. I dodać takie coś, że jeżeli się kliknie na tą, To można, powiedzmy, wysłać bąbelka albo dodać taki tryb multiplayer. Oczywiście jest to pewnie trudne, ale też jest to jakiś tam ten, że w sensie, wiecie, że konkurują ze sobą dwie osoby, powiedzmy w sieci Bluetooth albo Wi-Fi albo whatever, nie wiem. Jedna osoba wysyła na niego bąbelki, powiedzmy może wysłać jeden na sekundę albo jeden na 2 sekundy, a druga postać w tym samym czasie musi omijać te bąbelki. Już raczej teraz każdy ma Androida, ma Androida albo akurat ta gra chyba nie jest na iOS-a, tak mi się wydaje. Ale myślę, że takie coś też by mogło być naprawdę fajnym pomysłem, ty, naprawdę, ej. To by było coś. No ale dobra, tymczasem ja się mogę z wami pożegnać. Pozdrawiam tutaj jeszcze Andrzeja Tybowskiego. I dziękuję za podesłanie gry. I mam nadzieję, że to, co powiedziałem, jakoś mu się przyda i że wy ściągniecie sobie tą grę i zobaczycie, obczaicie, jak to wygląda, prawda? I podeślecie ją gdzieś tam dalej. Więc na razie trzymajcie się, pa, pa, pa i widzimy się w następnym odcinku z Kieszonkowego Grania. Jeżeli macie jakieś fajne gry, dajcie link w opisie, dajcie, znaczy, Jezu, dajcie link w opisie, no tak, dajcie nazwę, link w opisie i tymczasem, znaczy nie w opisie, w komentarzach, Jezu, jaki jestem dupny! Głupi znaczy się miałem na myśli, sorry. Na razie trzymajcie się, pa, pa, pa. Psz.